N P M, Pustelnik, trzysta pięćdziesiąt dwa metry N P M, Srebrna Góra, trzysta dwadzieścia sześć metrów N P M. Południowy kraniec kompleksu leśnego, zwany Lasem Bielańskim, od dwunastego wieku należał do klasztoru Norbertanów, znajdującego się na Zwierzyńcu. Na przełomie szesnastym i siedemnastym wieku dzisiejszymi Bielanami władał Sebastian Lubomirski, który ich część ofiarował marszałkowi wielkiemu koronnemu, Mikołajowi Wolskiemu herbu Półkozic. Ten w dowód wdzięczności podarował Lubomirskiemu wszystkie srebra stołowe, z których skorzystano ucztując przy okazji pertraktacji. Szybko też górę, która była przedmiotem negocjacji, zaczęto zwać Srebrną. Marszałek Wielki Koronny obdarował nią kamedułów. W tysiąc sześćset piątym roku rozpoczęto budowę pustelni na Srebrnej Górze. Erem miał spełniać również rolę klasztoru. Obecnie na jego terenie znajduje się kilkanaście małych domków, skromnie wyposażonych, w których prowadzą życie pustelnicy. Składają oni śluby milczenia. Zgodnie z tradycją golą sobie głowy i zapuszczają długie brody. Rytm życia za murami wyznaczają godziny modlitwy i pracy fizycznej. Pustelnicy modlą się nie tylko za siebie, lecz także za innych. Klasztor, otoczony lasami, tworzy oddaloną od zgiełku cywilizacyjnego wyspę, a jego białe wieże zdają się koronować zielone wzgórze. Większość wymienionych tutaj obiektów, zdaniem Leszka Mateli, badacza krakowskich miejsc mocy, to miejsca koncentracji pozytywnej energii Ziemi i kosmosu. Jedynie kopiec marszałka Piłsudskiego na Sowińcu wydaje się nie mieć znaczenia geomantycznego. Charakterystyczną cechą miejsc koncentracji pozytywnej energii, nazywanych inaczej miejscami mocy, jest to, że wydatnie przyspieszają osiąganie stanu głębokiej medytacji, skupienia potrzebnego w modlitwie i w pracy wewnętrznej. Od zamierzchłych czasów człowiek starał się wykorzystywać ich moc dla rozwoju duchowego. Czynił to i nadal czyni w cieniu wawelskiego czakramu, na krakowskim Zwierzyńcu oraz wzniesieniach górujących ponad nim. Pozostaje jeszcze odnieść się do problemu kulistych form energii coraz chętniej pozujących nam do zdjęć. Naturalnie dręczy nas problem pochodzenia i funkcji rejestrowanych zjawisk. Żadnego z tych obiektów nie uchwycił zmysł wzroku, a o ich obecności przekonaliśmy się dopiero po wywołaniu zdjęcia. Niestety, patrząc na nie, niewiele można o samych obiektach powiedzieć. Stanowią one zbiór pikseli przenikniętych szumem pochodzącym z elementów światłoczułych matrycy, elektroniki odpowiedzialnej za obróbkę obrazu, wreszcie zniekształceniami spowodowanymi metodą kompresji danych. Wydaje się jednak pewne, że przy takim postępie technicznym, jakiego jesteśmy świadkami, pojawienie się nowych, bardziej precyzyjnych danych, jest tylko kwestią czasu. Pozostaje tylko cierpliwie czekać. Jak się zatem okazuje, klisze fotograficzne, matryce współczesnych cyfrowych aparatów fotograficznych potwierdzają, że przekonanie, iż świat jest taki, jakim go widzimy, jest bardzo naiwne.
Przykład zdjęć z Krakowa doskonale pokazuje, jak długa i wyboista droga wiedzie do poznania fragmentu naszej rzeczywistości, związanego jedynie z tajemniczymi manifestacjami w pobliżu miejsc mocy. Targani licznymi wątpliwościami nie możemy jednak nie wierzyć, że prawda znajduje się na horyzoncie, do którego zmierzamy. Robert Buchta. Kraków. Zdjęcia z archiwum autora. Miejsce, na którym miał stanąć kopiec. Jeszcze o innych kopcach, które stały lub staną. Kopiec Jana Pawła Wielkiego w Krakowie, który my nazywamy kopcem Dażboga, czyli kopcem nieba, a którego kuria nie chce za nic w świecie. Usypmy kopiec Jana Pawła Wielkiego. siódmego kwietnia dwa tysiące piątego roku, godzina zero zero jeden. Dwa lata temu profesor Wiktor Zin zaprojektował kopiec Jana Pawła drugiego, wówczas ów projekt nie miał ciągu dalszego. Jednym z argumentów, które wówczas padały, było to, że żywym się kopców nie sypie. Teraz profesor wrócił do pomysłu. Jako miejsce usypania kopca wskazuje Białe Morza pozostałe po fabryce Solvay hałdy po zakładach sodowych. Wkrótce powstanie Ogólnopolski Komitet Sypania Kopca Jana Pawła drugiego, który pracuje teraz nad szczegółami projektu. Podczas okupacji przyszły papież pracował w Soleju. Chodził po tych hałdach w drewniakach. Pracował tu. Teraz te hałdy mogłyby się zamienić w podstawę kopca ku czci Wielkiego Polaka. Twierdzi profesor Wiktor Zin. Ojciec Święty powiedział przed laty do profesora, pomniki wznoszone są przez uzdolnionych artystów, ale brąz i marmur śniedzieją i kruszeją. Kopca nie usypie jeden człowiek. Zrobi to cały naród, bo to dzieło narodowe. I jest teraz szansa na to, by cały naród tego dokonał. Natychmiast, bez większych kosztów, projektów. Oczywiście najpierw do dzieła musieliby przystąpić fachowcy z Akademii Górniczo-Hutniczej, którzy określiliby, czy podstawa, czyli dawne hałdy Soleju, utrzymają ogromny, największy w Krakowie kopiec z platformą widokową. Pod spodem hałd są skały wapienne. Nie obejdzie się bez pomocy władz miasta i pomocy logistycznej. Trzeba przecież wskazać trasy dojazdowe i zaplecze kopca. Wykorzystajmy to, czego teraz doświadczamy. Cudów jakichś bratania się kibiców krakowskich klubów. Wykorzystajmy ten entuzjazm ogólnonarodowy. To doskonały moment. Lepszego już nie będzie. Stwórzmy platformę porozumienia narodowego. Wierzę, że kopiec stanie. Jeśli nie w tej chwili, to niebawem. W końcu od zawsze Kraków przodował we wszelkich inicjatywach. I teraz jest czas, by dać dobry posiew krakowskiej glebie, twierdzi stanowczo profesor. Kopiec powinien być usypany z ziemi z całej Polski i nie tylko. Przywożonej w woreczkach, paczkach. Usypany ludzką, a nie mechaniczną ręką. Naukowcy z Akademii Rolniczej w Krakowie systematycznie monitorują posolajowskie hałdy. Na dobre zagościła na nich dzika przyroda.
Białe Morza są oazą spokoju. Jednym z pomysłów na ich zagospodarowanie była budowa pola golfowego. Ostatecznie inwestorzy odstąpili od tego pomysłu. W mglistych planach jest budowa kolejnego hipermarketu lub centrum handlowego z lekkiej konstrukcji. Czarne karo. Nie działać w afekcie. Wypowiadają się Jacek Majchrowski, prezydent Krakowa. Nie jestem przeciwny idei usypania kopca Jana Pawła drugiego. Tereny dawnego Soleju nie są jednak najlepszym miejscem. Komercyjne otoczenie, według mnie, nie koresponduje z rangą tego przedsięwzięcia. Z tego co wiem, sceptycznie nastawiony jest także kardynał Franciszek Macharski. Myślę, że do tego pomysłu można wrócić później, już po pogrzebie Ojca Świętego. Jego realizacją powinien jednak zająć się Urząd Miasta w porozumieniu z władzami kościelnymi. Jestem pewien, że wspólnie uda nam się znaleźć lokalizację stosowną do rangi kopca Jana Pawła drugiego. Tadeusz Pieronek, biskup. Ten zamysł pojawia się już nie po raz pierwszy. Z pewnością wymiar postaci Jana Pawła drugiego na kopiec zasługuje, wymiar przerastający zresztą Kraka, Kościuszkę i Piłsudskiego. Nie jestem jednak zwolennikiem działania w afekcie. Nie teraz. Trzeba z tym poczekać na stosowniejszy czas. Obawiam się bowiem, że mogłoby to znów być wykorzystane politycznie. Spotkać by się mogło z pewnym oporem i to, jak sądzę, wcale nie tak małych grupek. Podziały są nadal głębokie, a emocje wysokie, co pokazała niedawno chociażby sprawa lustracji. Zdobysław Milewski, szef Biura Prasowego Urzędu Marszałkowskiego. Tradycja sypania kopców w Krakowie jest długa i dobra, trudno więc mieć z góry zastrzeżenia. Ale oficjalne stanowisko w tej sprawie będzie można zająć po konsultacjach z władzami kościelnymi. Jerzy Adamik, wojewoda. Ojciec Święty na pewno zasługuje na każdą formę uczczenia. Byłbym za tym, żeby tego rodzaju inicjatywy łączyły się z obiektami o bardziej użytecznym charakterze, służącymi bezpośrednio ludziom. Janusz Bielański, ksiądz infułat, proboszcz wawelski. Cenię pana profesora Zina, pozostajemy w bliskich kontaktach, ale jestem absolutnie, stoprocentowo przeciwny projektowi sypania kopca i w Krakowie, i gdziekolwiek indziej. Po co? To kosztowne przedsięwzięcie, a dziś mamy tak wiele potrzeb ludzkich do zaspokojenia. Dom opieki, szpital, kuchnie dla biednych, coś co służyłoby potrzebującym. Ostatnie dni wyzwoliły z pewnością ofiarność ludzi. Można by potem uczcić pamięć Ojca Świętego, nadając jego imię takiej placówce. Myślę, że on sam też by tak chciał. To Kościół zabija ideę kopca Jana Pawła drugiego, uśmiercając tradycję Krakowa, zabiją w imię tego samego klaustrofobicznego lęku graniczącego z psychozą, z którego powodu zamyka Kościół Gereona dla ludzi, a nawet jego ścianę odgradza od nich żelaznymi barierami.
Głupota ludzi malutkich duchem jest bezgraniczna, a przecież dopiero co przekonali się, że terror nie prowadzi do dobrych wyników, bo rządy terroru zostały obalone w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym roku. Ich inkwizycyjne metody osiągną zatem prędzej czy później ten sam skutek. A oto potwierdzenie. Z gazety w Krakowie. Postanowione. W ciągu trzech lat na terenie dawnych zakładów sodowych Solvay powstanie ośrodek dokumentacji pontyfikatu Jana Pawła drugiego. Wczoraj w kurii kardynał Franciszek Macharski, prezydent Krakowa Jacek Majchrowski oraz Marzena Piszczek, prezes Małopolskiej Agencji Rozwoju Regionalnego, podpisali list intencyjny o powołaniu Fundacji Białe Morza Fundacja Rewitalizacji i Zagospodarowania Terenów Poprzemysłowych. Zajmie się ona nadzorowaniem prac związanych z powstaniem ośrodka. Wykonawcy poszczególnych obiektów będą wyłonieni w przetargach. Od śmierci Jana Pawła drugiego Kraków zastanawiał się, w jaki sposób uczcić jego pamięć. Spośród pomysłów, które napłynęły do urzędników, M I N budowa pomników, nazywanie placów, ulic czy obiektów jego imieniem, największe uznanie zyskała idea budowy kopca. Kilkanaście dni temu, po spotkaniu z nowym metropolitą krakowskim arcybiskup Stanisławem Dziwiszem, prezydent Majchrowski stanowczo oświadczył, że nie kopiec, a centrum dokumentujące życie i nauczanie papieża to najlepszy pomysł. Taką intencję wyraził ponoć sam arcybiskup. Nie będzie to jednak ani klasyczne muzeum, ani archiwum. Jak zapewniał prezydent, miejsce to będzie łączyć w sobie funkcję edukacyjną, wychowawczą, naukową i kulturalną. Kilkunastohektarowy teren będzie podzielony na kilka stref. Blisko dziesięć hektarów zajmą boiska sportowe i obiekty rekreacyjne, gdzie znajdą się place zabaw, ścianki wspinaczkowe i ścieżki zdrowia. Na ponad czterech hektarach staną galerie, sklepy, kawiarnie i muzea. Na siedmiohektarowym terenie dawnych zakładów sodowych Solvay powstanie natomiast park medytacji, a w nim ścieżka Męki Pańskiej. Tam właśnie stanie centrum dokumentujące życie i nauczanie papieża. Jego budową zajmie się inna fundacja, która powstanie przy współudziale województwa. Władze miasta przekazały Fundacji Białe Morza grunty o wartości cztery i osiem dziesiątych miliona złotych, Marer S A dołoży drugie tyle. Archidiecezja krakowska wniesie nieruchomości o wartości jeden i osiem dziesiątych miliona złotych. Gmina stworzy też nowe połączenie komunikacyjne. Kompleks rekreacyjno-parkowy ma być gotowy za trzy lata. Obecny kopiec Jana Pawła drugiego u braci Zmartwychwstańców w Dębnikach naprzeciw Salwatora. Obecny kopiec. Opis. Wymiary siedem metrów, bez krzyż. Do części frontowej kopca prowadzi chodnik. Kopiec jest repliką kopca Tadeusza Kościuszki w Olkuszu.
Napisy, obok kamiennych schodów, na granitowej płytce umieszczono inskrypcję, Kopiec Jana Pawła drugiego wzniesiony na pamiątkę pielgrzymki do ojczyzny trzydzieści jeden V dziesięć sześć dziewiętnaście dziewięćdziesiąt siedem, poświęcony przez nuncjusza apostolskiego K S arcybiskupa Józefa Kowalczyka dnia jedenastego czerwca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego siódmego roku przy okazji dwieście osiemdziesiąt dziewięć konferencji Episkopatu Polski. W Centrum Resurrectionis w Krakowie i dzieje. Stan zachowania, wymagający prac konserwatorskich. Usypmy kopiec Jana Pawła Wielkiego. Gazeta Krakowska pisze o niezwykłej inicjatywie w Krakowie, na hałdach sodowych pozostałych po fabryce Solvay, gdzie w czasie wojny pracował Karol Wojtyła, ma zostać usypany kopiec ku czci Ojca Świętego. Pomysł kopca Jana Pawła drugiego nie jest nowym pomysłem. Dwa lata temu profesor Wiktor Zyn opracował projekt. Nie zrealizowano go, gdyż jednym z argumentów przeciw było stwierdzenie, że żywym nie sypie się kopców. Wkrótce powstanie Ogólnopolski Komitet Sypania Kopca Jana Pawła drugiego, który pracuje teraz nad szczegółami. Kopiec Jana Pawła drugiego ma być największym w Krakowie kopcem z platformą widokową. Oczywiście, jego powstanie musi być poprzedzone dokładnymi badaniami fachowców z Akademii Górniczo-Hutniczej, którzy określiliby, czy podstawa, czyli dawne hałdy soleju, utrzymają konstrukcję. Kopiec jest pomnikiem o większym znaczeniu niż wykute z brązu czy spiżu dzieło rzeźbiarza. Kopca nie stworzy jeden człowiek, lecz cały naród, będzie usypany z ziemi z całej Polski i nie tylko, przywożonej w woreczkach i paczkach. To dzieło narodowe, wykonane ludzką ręką. Wykorzystajmy to, czego teraz doświadczamy. Cudów jakichś bratania się kibiców krakowskich klubów. Wykorzystajmy ten entuzjazm ogólnonarodowy. To doskonały moment. Lepszego już nie będzie. Apeluje profesor Zyn. Source, Gazeta Krakowska, D S szóstego kwietnia dwa tysiące piątego roku. Rozmowa.